Paco Power, System IMAX, najlepsza odżywka na budowę czystej masy mięśniowej. Polecam. Łukasz Maciec.
Jesteśmy po treningu w klubie sportowym Paco przy ulicy Kiepury 5B. Są z nami bracia, którzy chodzą na boks niedługo, bo prawie od 3 tygodni. Jarek i Piotrek, w jakim jesteście wieku?
16 lat.
Ja mam 18.
17 będzie 17 lipca.
Jak dowiedzieliście się o boksie tutaj na Kiepury?
Jakiś kolega nam powiedział właśnie, ćwiczył wcześniej gdzieś, w Warszawie bodajże i właśnie mówił, że o tutaj właśnie Paco to jest właśnie najlepsze takie miejsce, gdzie można poćwiczyć, gdzie można właśnie rozwinąć się dalej, bo my ćwiczyliśmy w sumie sami ze sobą, tak? W Stężycy, w naszej miejscowości, gdzie żyjemy, skąd przyjeżdżamy. No mamy 75 km, co by nie ukrywać.
Ale dojeżdżacie i dojeżdżacie 3 razy w tygodniu.
3 razy w tygodniu, tak. No, mieliśmy zapisać się do połow, ale no tak usłyszeliśmy, że tu jest lepiej. Woleliśmy zapisać się tutaj i tak od razu lepiej zacząć trenować. Porządnie.
Dokładnie, bo właśnie my chcieliśmy właśnie, żeby już zacząć coś porządnego, tak?
Tak porządnego, tak już.
Bo siedzieć w Stężycy to nie było dla nas jakimś wielkim tam, powiedzmy, wielkim,
Nie było takiej motywacji. Nie było takiej.
wielką taką motywacją, tylko wiedzieliśmy, że jak tu przyjedziemy, że będzie ciężej i że tutaj może ktoś nas zobaczyć.
Jak trenerzy, jak w ogóle podoba wam się ten pierwszy trening?
Bardzo, mi się bardzo podoba, jest naprawdę bardzo ciężko. Z tego względu będę mógł się więcej nauczyć. Bardzo mi się trening tu podoba, trener jest, trener wszystko tłumaczy, no.
Pan właśnie Piotr, no jest idealny jak dla mnie właśnie, tylko że właśnie chciałbym go mieć tak jakby dla siebie, tak? No bo właśnie ćwiczyć powiedzmy 20 osób to jest ciężko, tak? Chciałbym właśnie mieć kogoś samego, z kim właśnie mógłbym poćwiczyć. W Stężycy mieliśmy kolegę, mamy wielkiego przyjaciela, on już ma 28 lat, on nigdy tam, powiedzmy, nigdzie nie zaszedł, pomimo tego, że osiągnął wiele, że miał wiele sukcesów, wiele tam właśnie wyjeżdżał na zawody, ćwiczył nas, no i czegoś się nauczyliśmy.
Tak.
Na pewno nie zaczynaliśmy od jakiegoś tam właśnie początku.
Mieliśmy siłę, kondycję, wytrzymałość, szybkość, już taki, jakieś takie obeznanie coś mieliśmy.
Już jest teraz trochę inaczej. Widziałam dzisiaj, ćwiczyliście trochę techniki z Mateuszem Gątnickim, który jest w zastępstwie za Piotrka, który jest z kolei na szkoleniu i będzie za tydzień. I ćwiczyliście też na workach treningowych.
Tak, no było ciężko, ale jakoś wytrzymałem. Wytrzymaliśmy.
Widziałam, że no, podchodzicie do treningów naprawdę bardzo solidnie i bardzo się do nich przykładacie.
Bo to od nas wymaga właśnie tego. Jeśli chcesz czegoś właśnie dosiągnąć, to musisz dać z siebie wszystko, wszystko, wszystko co masz.
Jeśli mamy ćwiczyć, czyli...
Cieknie z ciebie, z koszulki wyciskamy dosłownie pot, bo tak właśnie ćwiczymy.
Jeśli ćwiczyć, to tak porządnie, albo tak byle jak to nie, to w ogóle nie ma sensu, to nie wiem, to może przyjść sobie każdy z ulicy i może sobie ćwiczyć, a tak tutaj jak przyjść, to trzeba ćwiczyć porządnie, żeby coś osiągnąć. Jeśli chcemy coś osiągnąć, musimy ćwiczyć porządnie.
Tak jak mówi Mike Tyson, jeśli jesteś wytrwały w dążeniu do osiągnięcia celu, zdobędziesz wszystko, czego tylko zapragniesz. I ja tego słowa właśnie, ja to wiem właśnie i o tego się trzymam.
Macie jakiegoś faworyta, jeżeli chodzi o boks, jakiegoś ulubionego zawodnika? Oglądacie walki bokserskie?
Oglądamy, no tak, Adamek, Władimir, Witalij Kliczko, no teraz Witalij to już nie, ale Władimir Kliczko. Kiedyś Tyson.
Moim zawsze faworytem będzie właśnie Lennox Lewis. Powiedzmy Mike Tyson. Mike Tyson, ja go wożę w samochodzie właśnie, <laughs> jego zdjęcie, bo mi on się podoba właśnie jako całość. Pomimo tego, że go media zniszczyły, to i tak on mi się podoba. Ja go i tak zawsze w niego właśnie oglądałem od małych lat, bo jeszcze wtedy on był w telewizji. Zawsze, zawsze boks nas interesował, tak?
Od małego, wiesz?
Mamy taką właśnie dużą rodzinę, jest nas 7 chłopaków, jedna siostra tylko i właśnie tak się wychowaliśmy. Jesteśmy ze wsi, okej, ale to nie znaczy, że nie możemy osiągnąć czegoś właśnie wielkiego.
I nie możecie się rozwijać. Pewnie, że możecie się rozwijać, możecie dużo osiągnąć. Jak widzę, naprawdę trenujecie ciężko, przez dzień, 3 razy w tygodniu tyle kilometrów, naprawdę pełen podziw i szacunek dla was. Chcecie dalej trenować po co? Kondycja, wytrzymałość, chcecie do czegoś dążyć, zawody?
Osiągnąć coś więcej, jakieś zawody, może mistrzostwa, coś więcej, jakieś takie sukcesy bardziej.
Ja myślę, że właśnie chciałbym pojechać gdzieś na zawody, ale nie nastawiać się chwilowo, że myślę gdzieś tam właśnie daleko, że o Mistrzostwo Świata jakieś czy coś. Nie, chcę chwilowo dostać się do właśnie jakiejś załogi, takie właśnie co jeździ na mecze, właśnie boksują, właśnie do tego. Później może jakieś zawodowstwo, jeśli ktoś mnie zobaczy, tak? Dokładnie właśnie o to chodzi. Jemu tego samego życzę, bo on właśnie też jest wytrwały, ja w nim to podziwiam. Tylko właśnie widzę, że on się czasem gubi, ale wiem, że my we dwóch sobie poradzimy w tym.
Ja też was wierzę, naprawdę życzę wam powodzenia i będę trzymała kciuki za wasze treningi i będziemy was dopingować w zawodach. Także możemy polecić klub sportowy Paco do boksu, treningi Piotrka, no i zapraszamy.
Możemy polecić,
<laughs>
Tak, zapraszamy tutaj wszystkich.
Dokładnie tak. Ja chciałbym serdecznie pozdrowić pana Lipskiego ze Stężycy, właśnie naszego przyjaciela, pana Szaliłowa, który nas tu ćwiczy, dobrze ćwiczy, no i wszystkich moich znajomych.
Tak, naszego nauczyciela.
Mamę, no i całą właśnie <laughs> rodzinę naszą.
Tak, całą godzinę, tak.
Wspierają was?
Ale
W boksie, żebyście przyjeżdżali, trenowali, ćwiczyli?
jasne, jasne, mój brat starszy Arkadiusz dał nam nawet samochód po to, żebyśmy tu przyjeżdżali, bo jeśli byśmy kupili sobie samochód, nie mielibyśmy pieniędzy na dojazdy.
Tak.
A tak właśnie dał nam samochód i my sobie jeździmy i za to właśnie mamy pieniądze, żeby sobie dojeżdżać.
Tak, Że no, ja mogę tylko powiedzieć, że dam z siebie wszystko, żeby coś osiągnąć. I on pewnie też, nie?
Ja na pewno też, na pewno, na pewno, na pewno.
Damy z siebie wszystko, żeby coś osiągnąć i
Chcielibyśmy właśnie podziękować tym, co właśnie pomagają nam i bo jest kilka takich osób, co właśnie nam pomagają.
co no pomagałem, tak.
Są tacy ludzie, że powiedzmy śmieją się, że o ten co sobie coś ćwiczy, ćwiczy, okej. A idą na ulicę i mówią siemano, siemano, ale ty jesteś dla mnie mistrzem, nie? To jest właśnie wkurzające i właśnie takich ludzi nienawidzę. Nienawidzę takich fałszywych ludzi.
Życzę Wam jeszcze raz powodzenia. No i trzymajcie się dalej w treningach i obyśmy Was zobaczyli w ringu już niedługo.
No, mam nadzieję, mam nadzieję.
No, na pewno.
<laughs>